No witajcie moi drodzy w drugim już odcinku z serii Tera Online. Jak widzicie, zmieniłem postać. Jest to rasa Elin. A jeżeli chodzi o klasę, jest to Lancer. Chciałem powiedzieć Saucer. To jest główna postać, ale nie, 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 jest to Lancer. Jak możecie widzieć, Elin to taka mała dziewczynka, przeważnie pedobery grają, także wiecie o co kaman. No i mogę równie dobrze powiedzieć teraz i stwierdzić, że skrzynka na każde postacie jest wspólna, czyli dobrze. Sobie pozostawiam te rzeczy, którą, które nią zdobyłem, przydadzą mi się. To już pewnie będę miał. To wszystko pójdzie na opchnięcie. Czy mamy coś tutaj enchantable w ogóle? Remodelable. E? No. Sprawdźmy. No nic. Nic nie mamy na enchanta. Weapon Merchant. Buy weapon. To samo. Praktycznie. Merchant. O, scrolle. Trier, to, to i to. Sobie kupimy przynajmniej. O. Nie T, J. Extraction. No i mamy już przynajmniej jakąś ekstrakcję. Że... Mhm. Dobra. Tak kukam. Tutaj nie widzę żadne tiery. Removable. Kurwa. Powiem wam, nie wiem czemu. Nie mogę tych rzeczy rozłożyć na części.
Tomorrow the world.
Jak nie możesz czegoś rozłożyć, to to sprzedaj. Dużo żeśmy za to dostali. Fest.
No ale nic. Dobra, moi drodzy, jedziemy troszeczkę dalej. Jak widzicie, kunia nie muszę już sobie kupować, kunia mam, a raczej lewa. Upgrade'owałem sobie wersję do kolektora. Fajna sprawa, bo w momencie, gdy kupujemy zwykłą wersję, płacimy bodajże czterdzieści pięć, czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt pięć euro, jakoś tak, za wersję zwykłą. Natomiast w momencie, gdy chcielibyśmy jednak uzyskać tą wersję kolekcjonerską, która kosztuje pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt pięć, to <clears throat> przepraszam, to nie musimy już płacić tych pięćdziesięciu dziewięciu, tylko płacimy dziesięć euro, czyli to jest różnica między tymi dwoma wersjami, między tą wersją standard a wersją kolekcjoner. Jest ciekawie to pomyślane, jeżeli chodzi o sam upgrade.
Something important? Eh, what?
No, tutaj w upgrade'zie mogę od razu pokazać. Dostajemy w Activity menu, gdzie to było? Item Claimie. Mamy Account Items. Dostajemy dwa naszyjniki złote i właśnie tego mounta, na którym jeżdżę, lewa. Niestety ktoś może pomyśleć, a dobra, kupię ten, <clears throat> będzie stały napływ gotówy. Niestety. I mounta, i necklace'y nie można sprzedać. Nie można ich sprzedawać. Są przypisane bezpośrednio do konta. Także nie możemy się ich pozbyć, nie możemy ich zestorować nawet w Guild Banku. Przykro mi. Mhm. Z tego co pamiętam, tutaj będziemy mieli bomby. Od razu sobie otworzymy prezent. Trwa event świąteczny z Mikołajów. Wypadają prezenty, w których dostajemy losowe rzeczy. No, Great Enduring Charm pójdzie oczywiście na sprzedaż. <clears throat> No, <clears throat> pani Bombo, ładuj się pani.
Experience is the best sergeant I ever had.
Mhm. <clears throat> Pójdziemy sobie oddać kościka, bo nie, akurat tutaj, tutaj jeszcze, o, mamy nowe
Make it snappy. What is it, kid? Is this worth my time?
zadania.
Give me a sec.
Can I help?
Concentrate, student. Never be satisfied.
Spinning Attack. A weźmiemy. Nauczymy się go. Bomb nie potrzebujemy. Spinning Attacka sobie damy na dwójeczkę. Sprawdzimy, jak się sprawdza. Dobra, to tak, Wikasów za niedługo nie możemy. Detektor Stone, no dobra. A tutaj mamy jeszcze jakiegoś questa już wykonanego. O tu.
Victory for Valkyon. Come here often?
No, pierwsze questy akurat tutaj w tym mieście są takie lightowe, pokazują nam, jak zbierać, jak ogólnie <clears throat> się poruszać, a zasady całej rozgrywki.
Manners are what matters.
Mhm. Z tego co pamiętam, to był gdzieś tam dalej. Póki co, że tak powiem, kasą nie sramy na samym początku. Także nie warto nic kupować. Sprawdzimy sobie nasz drugi skill. No, jak możecie zauważyć, Lancer jest to taka troszeczkę prosta, moim zdaniem. I tu nie chodzi mi o samą rozgrywkę, tylko i wyłącznie chodzi o precyzję. Jest mało precyzyjną postacią.
Być może w późniejszych, w późniejszych skillach z samego e, Lancera będzie coś, możliwość jakiejś tam większej kooperacji, jednak on na chwilę obecną się sztywno bije ogólnie. Jest taki dziwny, może to dlatego też, że to nie jest y, ogólnie moja stylówka gry. Nie wiem, no ale jest dziwny, no. Co tu dużo mówić. <laughs> Lepsze buty, ale nie dla nas. To taki Lipton mały. No, rzadko kiedy spotyka się w grach M M O, że można się ogólnie wspinać. E, Tutaj, jak widzicie, jest taka możliwość, że idziemy sobie na górę po kwiatek zwany Sky Search Flower Skyrich. No.
Zobaczcie, jak to wszystko ładnie wygląda z daleka. Normalnie ten świat tutaj jest piękny. Unreal Engine trzy mimo wszystko, mimo swoich lat, wygląda miodnie, cudnie. Normalnie jest pięknie wszystko zrobione. Dobra, koniec tego podniecania się. Schodzimy. Mm. Dead? Ło! Ło! zero przecinek pięćdziesiąt jeden, a wcześniej było chyba zero przecinek pięć H P mam. Jak spadłem z samej góry. Można powiedzieć, że byliśmy o krok od śmierci. A do Adrii, ale to zanim pójdziemy do niej, to jeszcze będziemy musieli tutaj zabić kilku, czterech dokładnie tych wielkich. O, jakaś lepsza zbroja. Nie. Niestety nie. Trudno. No. Ładnie wykonane. Zadanka. Praktycznie wszystkie prócz Wikasa. Jest to dość uciążliwy, moim zdaniem, pierwszy taki fest mini boss. O.
Także myślę, że dobijemy jeszcze jeden level w górę i może spróbujemy się z nim zmierzyć. Czy dostaliśmy coś wartego uwagi? Nie. Czy dostaliśmy coś na enchant? Nie. No to trudno. Idziemy sobie do trade brokera, czy do merchanta. Sprzedamy to, co nam nie jest potrzebne. Jest lepsze? Jest. Czyli to zostawiamy. Bomb nie używamy. To zostawiamy, to zostawiamy, to jest na sprzedaż. Mhm. Czyli to zostawiamy, to zostawiamy, to zostawiamy. Chociaż jak już porządek robimy, to robimy porządek normalnie. Tu nie. Mhm, dobra, potionki też są tutaj. Chociaż potionki mi się przydadzą przy walce z tym, tym. To po, tych potionek akurat nie będę tutaj, że tak powiem, yy, zabierał do swojej postaci, tej, której, którą gram normalnie, bo nie ma sensu. To, to, to zostawiamy, a to idzie. I teleport. Okej. Chodź. A, to jest na level sześć. Więc jeszcze nie możemy. No, ale tutaj widzę, że mamy dwa questy.
An intriguing visit.
Mhm. I co mamy tutaj? Tu. Okej. No zróbmy sobie to w taki sposób, że pokonamy, zrobimy te dwa questy. Tutaj na szybko.
O. Zrobimy sobie te, te dwa questy na szybko. E, osiągniemy ten dodatkowy level, być może uda nam się dwa, nie wiem. E, i zabijemy tego Wikasa. Jak widzicie, tutaj muszę e, zabić te potworki. E, nie będę was tym męczył, e, przewinę do momentu, jak już wykonam obydwa questy, także za chwileczkę się widzimy. No, tak więc moi drodzy, witajcie z powrotem. Dwa questy wykonane. Jeden poziom w górę poszliśmy. Przy wykonywaniu questa. Niestety drugiego nie pójdziemy. No halo.
Such boldness.
A. pięć procent M P lub staminę. Hmm. A weźmiemy sobie staminę. No i tak jak wam obiecałem, pójdziemy sobie na tego Vikasa. Jest tylko troszeczkę. Chociaż najpierw jeszcze przejdziemy się tutaj do Adrii, która też musimy jej zaraportować. Być może dostaniemy jakiegoś, jakieś expa i pójdziemy o ten jeszcze jeden level w górę. Może, nie wiem. Zobaczymy. Niestety nie. A Taras jest gdzieś tu. Tak. Jest na dole.
<laughs> I'm laughing, but, but with you. Or at you.
No widzicie, ludzie tutaj grają, po prostu nie, nie, nie wszystko zbierają. Ja przydaje się niekiedy. Choćby dla głupiego, głupiej sprzedaży na samym początku, mimo że to nie jest dużo, może to jest niewiele, ale zawsze coś. Z kim musimy porozmawiać? Z tym. Dobra, niestety, tak jak mówiłem, nie dostaliśmy więcej expa, idziemy próbować naszych sił z Vikasem. Być może za niego nam wpadnie coś więcej z expa.
Z tego co pamiętam, jak próbowałem za pierwszym razem go pokonać, to spieprzałem przed nim, gdzie pieprz rośnie, ale to ja wtedy próbowałem chyba na trzecim czy na czwartym poziomie. Chyba na czwartym, o ile się nie mylę. To było naprawdę, naprawdę no przerażające. I teraz, teraz to co ja widzę, co podniosłem, jak możecie widzieć, jest to Master Enigmatic Scroll. Widać, że niektóre osoby tutaj naprawdę są świeże, ponieważ jest to scroll, który jest naprawdę bardzo drogi. A przydaje się do ulepszania broni na poziom dwanaście plus, z tego co kojarzę. Oczywiście mogę się tutaj mylić, bo też nie jestem jakimś tam ekspertem w tą grę. Natomiast wracając do naszego Lancera, to z tego co wiem, przez większość ludzi Lancer jest uważany za jedną z lepszych postaci tankujących, jak nie najlepszą postacią tankującą w całej grze. No i jak widzicie, tutaj akurat nam dobrze poszło, jeżeli chodzi o rozprawienie się z tym jegomościem. Mhm. Dostaliśmy buty. Czy jakieś lepsze niż te, co mamy? Tak. To zamieniamy. Rękawice nie. Nie. Czyli nic w sumie teraz lepszego nie mamy. Widzę, widzę, że warto od czasu do czasu odwiedzić sobie te pierwsze początkowe, początkowe lokacje. Eee, choćby jakąś świeżą postacią. Bo niektórzy po prostu, no naprawdę, na samym początku moim zdaniem powinno się zbierać wszystko jak leci. No, ale... Ale... Więc moi drodzy, no przybliżyłem wam troszeczkę e, tutaj postać Lancera. E, zapraszam wszystkich serdecznie do gry. Być może się jeszcze tutaj spotkamy w samej grze. Także trzymajcie się ciepło i cześć!